Siemanko, siemanko. W końcu przyszła i do nas. Sypnęło śniegiem i cały czas sypie. Póki co jeszcze go za mało, żeby coś tam robić, wytarzać się w śniegu czy co. Ale wystarczająco, żeby się poślizgnąć i przewrócić. Lecę otwierać kury. Mieszanka gotowa. Sporo dałem im jęczmienia, bo jęczmień grzeje, więc teraz jest potrzebny. Zimno nie jest, bo -2 tylko. No ale jednak jest chłodno. Patrzcie, one są takie, że wszystko wygrzebią. Pusty talerzyk zostawiają. O. Trochę paszy, kukurydza, pszenica i jęczmień. Czasami jeszcze dosypuję trochę kredy pastewnej, trochę siemienia, tam różnych innych. Jeszcze im przyniosę kapusty pekińskiej. Niech mają trochę zielonki. O. I pięknie patrzę, czy gdzieś mi tu po kuntach jajek nie niosą, ale nie widać, więc póki co jeszcze trzeba czekać. Nieśmiałe. Idę, otwieram kolejne. Zobaczycie ich reakcję na śnieg. Kurde, sypie. A, trzeba było iść silki najpierw otworzyć.
Silki mają żarcia pod kurnikiem ogrom. Wybierają to co lepsze, resztę rozgrzebują. No ale co ja mogę zrobić? Jak one takie są. O. Polska myśl technologiczna. I patrzcie. <laughs> Dla większości jest to jeden z pierwszych śniegów. I się po prostu boją. Widzę, całą noc miały światło zapalone. Jest jajko już? Dziewczyny? Bez jaj. Wodę mają w kurniczku, to niech sobie piją. Dobra. Wyjdą sobie. Na spokojnie sobie wyjdą. Pod kurnikiem już, o, galancie jest ich. I większość dnia spędzam pod kurnikiem. Idę teraz, otwieram ostatnie. To jeszcze zimy u siebie nie ma, może oglądać u mnie. No i pomału silki wychodzą. A zobaczymy, czy te wyjdą. O! Kogut chciał wykorzystać okazję.
No wyjdą, pomału wyjdą. Najbardziej boję się o zielononóżki, bo one to są takie, że one nie lubią śniegu. Ale może je sprzedam. Bo na rosół szkoda, są to młode kury. Młode kury niosą jaja, bo one są tegoroczne. O! Dzisiaj bez jaj. I tu mam jeszcze paśnik. To im wsypę do paśnika. O, puściutko. Dospane na pełno. Nie muszą wychodzić. Jeszcze tu mnie interesuje słoma bardzo przegrzebana. A to są takie kury, że one lubią zakopywać jaja. A w kurniku teraz po otwarciu już 10 minut 6 stopni na plusie. I patrzcie, <laughs> nie chcą wyjść. Boją się głupie. Ale co mi tam, niech sobie siedzą. Ja też bym nie wychodził. Wodę wstawiam w kurniku. A kogut tutaj wyszedł na chwilę. Wrócił, rozsiadł się na grzędach. Teraz się podniósł, jak wszedłem. Ale raczej kury dzisiaj będą w kurniku. Zostawiam im tylko jedne drzwi otwarte. O, a indyczka biega. Nie potrzeba, żeby tam marzły. I kapustkę im daję. Kurczę, brakuje mi ręki. O. Ale one bardzo za zielonką. To niech sobie jedzą.
Zwłaszcza indyki. O. Tutaj całą będą miały trochę rozrywki. Dobra, uciekam do domu, bo zimno. Kury niech se siedzą. No i patrzcie. Chyba będą dwie indyczki. A jeszcze po południu przyjdę im dościelę suchej słomy, bo teraz trzeba będzie im dorzucać. Dosypałem im suchej słomy. Rzuciłem trocin. Niech sobie siedzą, niech sobie grzebią. No. Trocina jeszcze wilgoci trochę odbierze. Wodę mają w środku. Wstawiłem im teraz zboże do środka. Więc jak chcą, niech sobie tutaj siedzą cały czas. Ogólnie jest dość ciepło w kurniczku, nawet przy otwartych drzwiach. Więc nic im nie będzie. Jajka niosą, już zabrałem. Teraz dwie siedziały, ale jak zacząłem słomę rzucać, to zwiały. Więc z jajkami mimo pogody nie jest najgorzej. I to samo uniosek. Zarzuciłem trocin. Niech sobie grzebią. A zielononóżki <coughs> prawie wszystkie w kurniku. Takie to kury. No ale jajka niosą, więc na plus. Mają sucho, mają jedzenie, mają wodę. To niech teraz tylko jaja niosą i będzie pięknie. A jak wy dajecie sobie radę zimą i wasze kury? Dajcie znać w komentarzach.